Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam ponownie wszystkich serdecznie. Przesyłam najserdeczniejsze pozdrowienia i w tym filmiku pragnę nagrać taki temat, co znaczą wspólnoty w Kościele będące. Otóż chciałabym trochę na ten temat się wypowiedzieć, ponieważ czuję w sobie trochę taką potrzebę wypowiedzenia się na ten temat. Dlatego, że na temat wspólnot, muszę powiedzieć, w Kościele doświadczyłam wiele, bo nawet byłam w różnych wspólnotach i wiem, że dobre one, że są, bardzo dobrze, bo jednak to jest przede wszystkim, wydaje mi się, że wspólnoty w Kościele są dla osób słabych, które potrzebują takiego wsparcia, żeby dawać sobie radę w świecie. Tam wchodzą we wspólnoty ludzie naprawdę słabi. Dlatego dobrze, że jest takie grono różnych wspólnot. Ale kiedyś, nie pamiętam już 2 lata, a może już będzie 3, jak byłam na mszy świętej w katedrze w Oliwie i miał kazanie ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź. Muszę powiedzieć, że do dzisiaj zapamiętałam te słowa, dlatego chcę jego słowa przytoczyć dla wszystkich tych, którzy są we wspólnotach. Otóż on powiedział krótko takie słowa. Pomnożyły się wspólnoty różne w Kościele. Bardzo dobrze, niech są. Ale jednego im brakuje. I to są słowa arcybiskupa, więc jeśli arcybiskup już takie słowa wypowiedział, to ja wierzę, że to musi być i tak jest i to jest prawda. A powiedział takie słowa, że brakuje w tych wspólnotach jednego, miłości bliźniego, czyli miłość. A co święty Paweł w liście do Koryntian napisał? Na pierwszym miejscu miłość cierpliwa jest. Największa jest miłość. I rzeczywiście tak jest w tych wspólnotach, że raczej Kochają siebie, a już z zewnątrz jak ktoś przyjdzie, nie potrafią jakby do... Ja mówię z doświadczenia swojego życia. Ktoś jak z zewnątrz przyjdzie, już nie potrafią nawet czasem się życzliwie uśmiechnąć. I to ja nie wiem, czy to jest jakieś jeszcze niedouczenie, dopiero oni wzrastają. Nie wiem, na czym to polega, ale jeżeli już są we wspólnocie, to mi się wydaje, że dla każdego powinni życzliwość okazać, a nie tylko dla siebie. Są bardzo wiele przypadków takich mam i znam bardzo wiele osób w parafii, że są we wspólnocie, choćby nawet w grupie takiej miłosierdzia, między sobą miłują się, kochają, a gdy skończy się ta wspólnota, wychodzą i spotykają z zewnątrz inne osoby i ani serdeczności, ani B, a nawet dzień dobry, ani me, ani kukuryku, ani dzień dobry nie umieją powiedzieć i okazać radości i serdeczności. A oczywiście tam przykład taki, że oczywiście się nazywają grupą miłosierdzia. A gdzie jest miłosierdzie? Zadaję znak zapytania. Co niech każdy sobie pomyśli sam. Drugą rzeczą, jaką chciałabym dopowiedzieć, czego doświadczyłam, to ostatnio pojawiła się taka grupa, może nie grupa, ale kurs zwany alfą. No wiadomo, alfa to jest początek. No nie wiem, jak to u dorosłych się odbywa, ale chcę powiedzieć co do młodzieży. Pojawiła się taka młodzież 20-letnia, która coś przeszła i teraz wchodzi do kościoła, no i chce uczyć młodzież przygotowującą się do bierzmowania. Niestety doświadczyłam w parafii, gdzie ta młodzież 20-letnia miała przygotować tą młodzież 15-letnią. I aż płakać się chciało, jak oni to robili. Ja nie wiem, ale chciałabym parę osób, rodziców tej młodzieży ostrzec, żeby się zastanowili, czy na pewno To jest dla młodzieży 15-letniej. Bo tak jak ta młodzież, która niby dorosła jest, 20-letnia, się zachowywała i zanim przyjdzie ta młodzież 15-16-letnia, jakie słyszałam odzywki i rozmowy, to przepraszam, ale jestem w szoku i aż współczuję Jezusowi na krzyżu, że musiał tak cierpieć. Dlatego gdybym była, teraz miała 16 lat i miałabym przygotowywać się do bierzmowania przez kurs na przykład Alfa, nie chodziłabym na niego i chociaż gdy po prostu nie zgodziłabym się też może inaczej, nie zgodziłabym się jako matka, żeby puścić swoje dziecko na taki kurs. Bo jest jeszcze jedna sprawa, bo bierzmowanie to jest coś dojrzałego. <clears throat> To jest sakrament dojrzałości takiej. Dostaje się 7 darów Ducha Świętego. To powinien ktoś przygotować, kto jest naprawdę już kapłan, który jest przez wiele lat ojcem duchownym, zna się na życiu, wie jak podejść do młodzieży, ale nie młodzież 20 parę lat, która dopiero sama wchodzi w życie i będzie przygotowywać dzieci 15-16-letnie. Bo nie sposób powiedzieć, o, jest bierzmowanie, przyjeżdża biskup i w kościele jestem pewien, że młodzież się pięknie przygotowała, bo przeszła przez kurs alfa. No, to, że przeszła kurs alfa, to nie znaczy, że pięknie się przygotowała, bo to jest tylko na pokaz, muszę powiedzieć. To jest pokaz dla ludzi, że coś się w parafii dzieje, ale tak jak się przygotowała po kursie alfa, że nie umiała wypowiedzieć słów i wyśpiewać pieśni do Ducha Świętego, tylko to było burczenie pod nosem, albo modlenie się nowenną do Ducha Świętego w komórkach pod ławką w kościele. Ja bardzo przepraszam, ale to, co doświadczam w kościele teraz, co się dzieje, Nie chcę osądzać ani kapłanów, ani nikogo, ale tylko współczuję Jezusowi. Współczuję, że On jeden to wytrzymuje i dopuszcza takie rzeczy. Musiał naprawdę katorgę przejść w Ogrójcu i musiał się naprawdę pocić, przyjmując krew, kielich krwi goryczy. To wszystko przewidział, co będzie się działo 2000 lat temu. I bardzo, bardzo bym miała prośbę taką, żeby jednak w kościele młodzież była przygotowywana przez naprawdę prawdziwych ojców duchownych, kapłanów naprawdę z doświadczeniem życia, żeby jednak wyprowadzić młodzież na ludzi, a nie 20-letnia młodzież, która sama dopiero wchodzi w życie. Ja jeszcze dopowiem, że w 2008 roku też skończyłam kurs szkoły animatora misyjnego i powiem prawdę, że coś tam się dowiedziałam, ale dopiero w życiu doświadczenia życia mnie nauczyły, kim jest naprawdę Jezus i jak podążać drogą Jezusa. Skończenie kursu to jest tylko dokument. A życie w Jezusie, modlitwa przede wszystkim, modlitwa, modlitwa i jeszcze raz modlitwa może nauczyć prawdziwego życia, podążania drogą Jezusowego, Jezusa, który jest drogą, prawdą i życiem. Bo prawda jest taka, że nie ma innego życia, jak Jezus sam wypowiedział. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. I nikt, kto nie przyjdzie przeze mnie, czyli musisz wejść najpierw na drogę Jezusa. Jeżeli wejdziesz na drogę Jezusa, a nie jest ona łatwa, bo sam powiedział Jezus, jak znacie w Ewangelii, jest ciernista, kamienna i wąska, przede wszystkim wąska, stroma jest ścieżka, nie każdy ją znajduje. Czy tak nie powiedział Jezus?
Jeżeli już ją znajdziesz, nie skręcaj z niej. Mówię ci, nie skręcaj. On ostrożnie, powoli cię poprowadzi do prawdy, a jak poznasz dzięki niemu prawdę, to i pokaże ci, czym jest życie w nim. I dopiero gdy te trzy drogi przejdziesz w nim, dopiero możesz powiedzieć, że jesteś w nim szczęśliwy, bo poznałeś drogę, prawdę i życie dopiero w nim się zacznie, ale to jest studnia bez dna. Życie w Chrystusie jest studnią bez dna. Wchodzi się głębiej, głębiej i rozpoznajesz coraz to nowsze, ciekawsze rzeczy w życiu, że tak się zachwycasz, że żyjąc tu na ziemi czujesz, jakbyś była w niebie, a jednak chodzisz po ziemi, a nie umiem tego dokładnie wyjaśnić, bo to trzeba przejść. Jest, przepraszam, ale kto na pewno przeszedł tą drogę, wie, o czym mówię. Chodzisz po ziemi, a jesteś zupełnie gdzie indziej w Jezusie. Jesteś po prostu poza, jakby nie dotyka cię już tak cierpienie, nie dotyka cię te ziemskie takie trudności, bo jesteś cały w Nim i jesteś szczęśliwy, wszystko cię cieszy. To jest życie, moim zdaniem, tak mi się wydaje. Więc naprawdę tylko droga, prawda i życie. Jeśli wejdziesz, uda ci się na nią wejść, będziesz szczęśliwy. I w nim będziesz podążał i coraz to lepsze i ciekawsze rzeczy odkrywał, odkrywała. On cię wszystkiego nauczy, nawet lęki pokonasz. Wszelkie trudności.
Bo jak mówi w Pismo Święte, że w ranach Jezusa jest uzdrowienie. Tylko tam jest zdrowie, w krzyżu. Dlatego mówi święty Paweł w hymnie o miłości, miłość cierpliwa jest. Przytoczę jeszcze kapłana, ojca Tadeusza Rydzyka, kiedy miałam okazję nawet się u niego wyspowiadać. I muszę powiedzieć, że słowa, które powiedział mi na taką rozmowę krótką, były krótkie, ale naprawdę mocne. Że jeżeli przeżywasz trudności jakieś w rodzinie albo gdzieś kłopoty, to tylko patrzeć na krzyż Jezusa, wpatrywać się w Niego i Jemu oddawać, a On to przemieni. I dla mnie to były święte słowa, za co bardzo dziękuję. I tak samo za te słowa, które ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź powiedział, że we wspólnoty w Kościele dobrze, że są, ale jednego im brakuje, miłości. I Tadeusza ojca Rydzyka o miłości, że krzyż, patrzeć, wpatrywać się w krzyż, a On przemieni w dobro wszystko. Tylko kochać Go, a zobaczyć, jakie będzie sprawiał cuda. Serdecznie pozdrawiam. Myślę, że jakoś ktoś zrozumiał, coś weźmie do siebie, chociaż jakieś słowo. I niech to będzie na chwałę Boga. Niech te wszystkie słowa, które wypowiedziałam, będą na chwałę Boga Najwyższego. Niech Bóg zwycięży. Amen. Szczęść Boże.